Po odblokowaniu drugiej lokacji, czyli Szkarłatnego Lasu, w obozie głównym dokładnie ta pani zaoferuje wam serię misji dodatkowych opartych o nietypową aktywność, a mianowicie łowienie ryb. Może to okazać się ciekawą alternatywą dla polowań na potwory, lecz prawda jest taka, że niektóre z gatunków, które będziecie musieli dla niej złowić, nie są wcale takie proste do odnalezienia. Nic się jednak nie martwcie, bo z pomocą wkraczam tu ja. Siemandero, drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale EatMyDust, gdzie dziś przedstawię wam poradnik, w którym opiszę najlepsze lokacje i najlepsze sposoby do jak najszybszego wykonania misji dla Kani w grze Monster Hunter Wilds. Zanim jednak zaczniemy, to z tego miejsca chciałbym standardowo podziękować wszystkim wspierającym, subskrybującym, lajkującym i komentującym materiały. Moi drodzy, jesteście najlepsi i jest nas coraz więcej, a jeśli ty, drogi widzu, poszukujesz kogoś do gry, to bardzo serdecznie zapraszam na nasz Discord albo nawet do gildii. Wszystkie linki znajdziecie w opisie poniżej. Tak samo jak w przypadku poradnika dotyczącego polowań na lokalną faunę, który znajduje się już na naszym kanale, nie będę wam mówił dokładnie, w którym momencie pojawiają się nasze questy do odebrania u naszej wędkarki, by po prostu nie robić wam spoilerów. Skoro wszystko zostało już powiedziane, myślę, że możemy ruszać z tematem. Nasze przygody rozpoczniemy od wytłumaczenia tego, jak w ogóle działa wędka i jak w prawidłowy sposób jej używać. Gra bowiem i same samouczki bywają w tej kwestii bardzo nieprecyzyjne. Jadąc zatem po kolei, musimy wyekwipować naszą wędkę i zarzucić przynętę. Od teraz mamy trzy metody ciągnięcia naszej przynęty. Pierwszą z nich będzie systematyczne wciskanie przycisku S na klawiaturze bądź wciskanie lewego analogu w dół na padzie, tak by nasza przynęta zaczęła skakać po wodzie. W samej grze akcja ta została opisana jako ruch żyłką. Drugą opcją jest wciskanie na klawiaturze przycisku A lub D w zależności od kierunku, w jakim chcemy, by nasza przynęta się udała. Oczywiście odpowiednio na naszym padzie będzie to wciskanie naszego lewego analogu w prawą lub lewą stronę. Trzecią, a zarazem ostatnią metodą, która umożliwi nam łowy na spinning, będzie systematyczne i zamienne wciskanie przycisków W i S na klawiaturze, a także, jeśli się nie mylę, kręcenie lewego analogu przeciwnie do wskazówek zegara na naszym padzie. Im szybciej będziecie klikać, tym szybciej przynęta znajdzie się u waszych stóp. Zrozumienie tych mechanik jest kluczowe, ponieważ niektóre ryby reagują na konkretne metody zaczepek. Dodatkowo do przeprowadzenia odpowiednich łowów będą potrzebne wam przynęty, o które jednak nie musicie się martwić. Będą one do was dostarczane wraz z odbiorem danego questu u naszej towarzyszki w obozie głównym. Skoro wszystko zostało wytłumaczone, możemy przejść do konkretnych zadań w odpowiedniej kolejności. I tak, po pierwszej rozmowie Kania przydzieli wam jeden z najprostszych questów do zrobienia w grze. Musicie bowiem upolować jakąkolwiek rybę w jakimkolwiek miejscu. By daleko nie szukać, zadanie to możecie wykonać w jeziorku, który znajduje się w waszej bazie głównej. Po udanym zakończeniu questa udajecie się po odbiór nagrody.
Drugim celem waszych łowów w następnym questie będzie złota rybka. Można ją spotkać w jaskiniach i innych miejscach bez światła słonecznego oraz w spokojnych wodach, tak jak widać w opisie. Według mnie najlepszym spotem do wykonania tego zadania jest jaskinia za wodospadem, którą możecie znaleźć blisko obszaru ósmego. Znajdujący się w jej wnętrzu obóz ułatwi wam to zadanie, ponieważ będziecie mogli resetować dzień, jeśli nasza złota rybka się nie pojawi. By ułatwić wam to zadanie, Kania po zakończonej rozmowie wyposaży was w dwie nowe przynęty i jedną z nich będzie złota pleśniawka. Skoro miejsce i sposób zostały już ustalone, nie pozostaje wam nic innego niż wyciągnąć ją z wody. A, i tak przy okazji pamiętajcie, że łapanie ryb w sieć nie zaliczy wam tego questu. Następnym, trzecim celem waszych łowów będzie Amia Brzemienna. Jeśli uważnie słuchaliście Kani podczas przydzielania questu, to mówi wam ona, że rybę tą najprościej złapać podczas zmierzchu bądź świtu w okresie obfitości. Jeśli natomiast chodzi o miejsce, proponowałbym wam obszar oazy na nawietrznych równinach przy odpowiedniej porze dnia i warunkach pogodowych. Najlepszą przynętą w tym wypadku okaże się szmaragdowy klekot, który otrzymaliście wcześniej. Ryba ta jednak potrzebuje troszeczkę czasu do namysłu, zanim chwyci haczyk, więc nie zdziwcie się, jeśli będziecie musieli wyłapać wszystkie pomniejsze ryby przed jej schwytaniem. Jak to mówi bowiem Dydek, łowienie ryb wymaga cierpliwości. Następne zadanie, które otrzymacie w kolejności, będzie dużo bardziej złożone i wymagać będzie od was pełnego zrozumienia mechaniki łowienia. Celem waszym będzie bowiem złowienie jakiejkolwiek dużej ryby. Z dialogu z naszą zleceniodawczynią okaże się, że ryby te występują na otwartych, głębokich wodach. W tym celu proponuję wam udać się do strefy 17 w Szkarłatnym Lesie. Na początku tego zadania zostaniecie wyposażeni w dwie nowe przynęty i będą nimi turfowa przynęta, a także przywieszka z piór. Po wielu próbach mogę wam powiedzieć, że karanks wielki i tuńczyk gastronom są łapane na przynętę turfową. Gaju natomiast na przywieszkę z piór. Pamiętajcie, że występowanie tych ryb zależne jest od pory dnia i warunków pogodowych. Jeśli zauważycie jeden z tych okazów w wodzie, wystarczy, że zarzucicie wędkę i chwilę poczekacie. Są to ryby, do których naprawdę trzeba cierpliwości. Jeśli już jakaś chwyci haczyk, to zabawa dopiero się rozpoczyna. Nie wystarczy tu bowiem zaciągnięcie haczyka i wyciągnięcie ryby z wody, tak jak miało to miejsce w poprzednich przypadkach. Tutaj musicie w odpowiedni sposób kierować wędką w kierunku, w którym płynie ryba. Jeśli przesadzicie z napięciem żyłki, ta po prostu pęknie, a ryba ucieknie. Po pewnym czasie takiej walki zobaczycie, że ryba się zmęczy, zatrzyma, nasza postać zaciągnie wędkę do góry, po czym będziecie mogli wciskać przycisk W i S na klawiaturze bądź kręcić analogiem w lewą stronę, by móc ściągnąć żyłkę i przyciągnąć rybę ku sobie. Ten proces jednak troszeczkę zajmuje, więc będziecie musieli powtórzyć go kilka razy.
Dodatkowo niektóre gatunki ryb wyskakują z wody podczas tego procesu, co będzie wymagało od Was dodatkowej akcji ściągnięcia jej do siebie. Nieudana próba bowiem może również zakończyć się zerwaniem żyłki. Jeśli uda Wam się jednak wyciągnąć takiego kolosa, to quest się zakończy, a Wy będziecie mogli ruszyć po kolejne zadanie od Kani. Ostatnim zadaniem, jakie otrzymacie od naszej zaprzyjaźnionej wędkarki, będzie złapanie rzadkiego okazu rzadkiej ryby, mianowicie eskinata wielkiego. Możliwe, że w wyniku poprzednich realizowanych zadań zdarzyło Wam się już na niego wpaść, lecz nie mieliście odpowiedniej przynęty. Charakteryzuje się on błyszczącymi, błękitnymi mackami, które wyśmienicie widać w nocy. Nic się jednak nie martwcie, ponieważ nasza zleceniodawczyni wyposaży Was w ostatnią do zdobycia przynętę o nazwie mackowej. Jak widać na załączonym obrazku, będziecie mogli go zlokalizować w strefie 12 tuż pod wioską naszych oszołomów. Będziecie mogli je również zlokalizować w poprzedniej strefie numer 17. Ja swoje egzemplarze łapałem nocą w okresie obfitości. Teraz wystarczy tylko, że wyekwipujecie swoją przynętę mackową i rzucicie ją pod nos, a w sumie to macki waszego egzemplarza. Ma on naprawdę bardzo wąskie pole widzenia i z tego powodu musicie dostarczyć mu posiłek pod sam nos. Jeśli wam się to uda, to wyciągnięcie go jest łatwizną, ponieważ nie ma tutaj mechanik, o których mówiliśmy wcześniej. I w taki oto sposób ukończyliście questy wędkarskie dla Kani. I to by było na tyle, drodzy widzowie. Mam nadzieję, że ten poradnik okaże się być wam pomocny w waszych łowach, a jeśli tak, to nie zapomnijcie o łapce, subie i komentarzu. Z tego miejsca żegnam się z wami standardowo, życząc wam miłego dnia bądź wieczoru, w zależności kiedy oglądacie ten materiał. Zapraszam bardzo serdecznie na live'y, a także do dołączenia do gildii. Trzymajcie się ciepło, yo!